Cześć, witam Was na moim kanale Piotr Mocny. A teraz znajdujemy się w sklepie motocyklowym Olek Motocykle. Przyjechaliśmy znaleźć opony do hulajnogi elektrycznej. Z przodu mamy obręcz osiemnaście cali, dwa piętnaście. Z tyłu mamy piastę, którą wcześniej pokazywałem. Nie mamy obręczy. Także najpierw kupimy oponę, a potem dobierzemy obręcz. Prawdopodobnie będzie to obręcz pod oponę dętkową, prawdopodobnie siedemnaście cali trzy pięćdziesiąt. Teraz przejdziemy do magazynu i w magazynie znajdziemy odpowiednie opony. W sklepie możecie nie tylko znaleźć opony motocyklowe, tak jak ja dzisiaj przyjechałem, ale możecie kupić ubrania, albo ja mogę kupić ubrania, części akcesoryjne, spodnie, ochraniacze, kaski, wszystko co tylko byście chcieli.
Kilka opon crossowych, opony szosowe na końcu. Powiem Wam szczerze, z tego co ja szukam, nie znajdę tutaj nic, to jest za mało. To jest tak wyszukane rozmiary, te, które muszę dopasować, że przechodzimy w tym momencie na prawdziwy duży magazyn, tam gdzie coś mogę znaleźć, a nie takie wysztukowane. Znajdujemy się teraz na magazynie opon. Szukamy opony odpowiedniej dla mnie, co nie jest wcale takie łatwe. Gdybym miał chodzić tutaj i szukać tej opony, na pewno by mi to długo bardzo zajęło czasu. Ja już te opony znalazłem, mam opony, które chcę dać. Nie jest takie łatwe, żeby założyć oponę do tej hulajnogi tak, jakbym to chciał zrobić, ponieważ opona, którą chcę dać na tył, czyli opona do piasty, którą wcześniej pokazywałem, jest oponą o oznaczeniu T, T T i T L, czyli do opony do koła dętkowego i bezdętkowego. I z tego względu, jeśli taką oponę włożymy do obręczy bezdętkowej, ona będzie działać. Jeśli włożymy do dętkowej, to prawdopodobnie opona, która była przeznaczona również do bezdętkowej obręczy, przetrze nam dętkę i bardzo szybko możemy zaliczyć kapcia, więc w pojeździe, który waży dwieście kilogramów albo dwieście tam trzydzieści, dwieście pięćdziesiąt, nie możemy sobie pozwolić na to, że w terenie bardzo szybko zaliczymy kapcia. Tu mamy przednią oponę, ta sama, dwie terenowe opony. Tutaj mamy osiemnaście cali na dwa piętnaście obręcz. Tu mamy siedemnaście cali na około trzy pięćdziesiąt obręcz. Czy obręcz damy do dętkowej, czy bezdętkowej? Jest jeszcze opcja, że dam obręcz na bezdętkową i założę dętkę. Wtedy ta krawędź, która może uszkodzić nam dętkę, nie uszkodzi tej dętki. To jeszcze dalej zobaczymy. W każdym bądź razie lepiej było przyjechać tu, znaleźć opony, a teraz szukać obręczy do piasty, którą wcześniej pokazywałem. Znajdujemy się teraz na malutkiej części kolekcji motocykli pana Olka. Mamy możliwość tutaj nagrać te motocykle, pokazać Wam. Także zapraszam do obejrzenia starych klasyków enduro, które tutaj się znajdują. Tutaj możecie zobaczyć ramy, które są przygotowane do poskładania motocykli. Ramy, silniki, błotniki, cylindry. Dalej macie ramy, silniki.
Silnik beta, sam nie wiem z którego roku. Może ktoś z was wie. Co by tu jeszcze ciekawego było? Jest fajny ten cylinder, ale nie wiem, co to jest. O, tu patrz. Daj tu. <laughs> Teraz będą jaja, jak się wrąbnę. No to jest B M K, nie? Stara. Fajnie byłoby gdzieś pisane, czy to jest B M K. Nie? Tak? Nie. Kurde. Popatrzcie na rozstaw tych cylindrów. E, raczej z niczym tego pomylić nie można. Ciekawe, czy to jest B M K. Myślę, że tyle klasyków pięknych, e, enduro nigdzie indziej nie znajdziecie.
To też mój wyjmij,
Jest super, dziękuję. To, to będziemy w kontakcie.
No jeszcze nie, ale, ale blisko.
Dzięki uprzejmości sklepu Olek Motocykle opony dostałem w dużym rabacie. No i jesteśmy na moim warsztacie. Chciałem Wam pokazać hulajnogę, to znaczy tym, którzy nie oglądali pierwszego odcinka. Tak wygląda moja hulajnoga. Taki tam mały, drobny sprzęt, dwieście trzydzieści kilogramów wagi. Miałem silnik wcześniej na próbę, tak cywilna wersja w kole. Oczywiście takie silniki nie są fajne. Wywaliłem ten silnik, teraz mam silnik, który będzie tu na górze, będzie przełożenie łańcuchem, będziemy mieli trzydzieści pięć kilowatów mocy i ponad pięćset niutonometra. Z mocą będę cały czas szedł do góry. Najpierw ten silnik, potem zobaczymy co dalej. Chociaż przy tym silniku to jeszcze mogę długo pozostać, a tylko zmieniać sterowniki. Tak samo dla tych, co nie wiedzą, jest tu bateria w skrzynce, mamy tu pięć kilowatogodzin, na skrzynce będzie kolejne siedem kilowatogodzin. Dwie niezależne baterie, baterie, ta na górze to będzie z B M W i trzy. Opony mamy przyłożone, tu jest opona większa niż ta, która była wcześniej w tej hulajnodze. Tu jest rozmiar większa, rozmiar szersza. Z tyłu mamy przyłożoną oponę, o której już mówiłem wcześniej na filmie.
Musimy to poskładać, musi być, do, do piasty musi być odpowiednia felga dobrana, już zobaczymy później, czy to będzie dętka, czy bez dętka, jak to wyjdzie, czy dam, czy nie dam. W każdym bądź razie tak to wygląda, ja jestem bardzo zadowolony, ponieważ yy, wydaje mi się, że ten bieżnik to będzie perełka w terenie, będzie się jeździło fajnie. Yy, no i tyle, nie ma co więcej. Tutaj muszę się brać do roboty, a najpierw to nie ja się wezmę do roboty, tylko jak zwykle gdzieś tam ktoś, komuś coś zlecam, tak jak tutaj koło panu Pawłowi, czy też na samą piastę czekałem bardzo długo. I dopiero jak i do tego jeszcze parę rzeczy z lasera i dopiero jak to wszystko przychodzi do mnie, to ja się mogę na sam koniec wziąć. Ja coś mogę podgonić, jednak zamówienia zawsze troszkę trwają. Teraz z tego miejsca chciałem Was zabrać na bardzo miłą rozmowę. Jesteśmy teraz w miejscu, w którym chciałbym Wam pokazać projekt, platformę inwalidzką, która mnie zainspirowała do tego, żebym ja zrobił swoją platformę. Ja tego nie wymyśliłem, ja byłem zainspirowany pojazdem, który już widziałem na drogach i właśnie ten pojazd chciałem Wam teraz pokazać. Cześć Andrzej!
Cześć.
To jest Andrzej, mój kolega, który jeździ taką platformą. Ile lat już jeździsz?
Od dwa tysiące ósmego.
Od dwa tysiące ósmego roku korzysta ze skutera przerobionego na właśnie platformę, czyli dokładnie to samo, co ja chcę zrobić, tylko to jest spalinowe z homologacją, a ja zrobię elektryczne bez homologacji, troszkę wąższe, bo u mnie kółka będą mniej zajmować miejsca, ale poza tym to jest dokładnie to samo, co ja chcę zrobić.
Trochę czasu minęło.
Czy mógłbyś nam trochę powiedzieć, Andrzej, o tym twoim pojeździe?
To znaczy tak, no jest to zrobione na bazie Piaggio Typhoona sto dwadzieścia pięć centymetrów. Spalinowy. Napędzane jest prawym kołem, gdzie jest silnik po prawej stronie. Tutaj z lewej strony jest silnik elektryczny, który yy, bieg wsteczny i otwieranie, zamykanie klapy.
Bieg wsteczny. Tak?
No i pokrótce to jest tak skuter normalnie.
I to jest tyle. I cały fenomen tego pojazdu polega na tym, że tu nie ma siedzenia dla osób niepełnosprawnych, tak jak możemy zobaczyć w niektórych wózkach elektrycznych, tylko tu jest zwykły wózek inwalidzki, którym się wjeżdża i zjeżdża z tego pojazdu. Między innymi jest taka możliwość, że jak jest toaleta publiczna, Andrzej może zjechać i skorzystać, a osoba na dużym wózku elektrycznym już by tego nie mogła. Czy mógłbyś nam pokazać, jak zjeżdżasz z tej platformy?
Oczywiście. Na zapłonie guzik, który włącza.
To jest wczep, którym się zespalam w trakcie jazdy.
Tam jest spięcie wózka, przypina się wózek, żeby podczas jazdy nie gonił.
Tak, no i wszystko.
I w ten sposób można zjechać z tej platformy. I ja dokładnie to samo chcę zrobić u mnie, taką samą klapę otwieraną automatycznie. Każdy będzie mógł wjechać, zjechać. W razie jakiejś awarii pojazdu, w razie właśnie skorzystania z toalety, czy z jakiegoś sklepu, restauracji, w razie choćby skończenia się baterii, w każdej chwili taki inwalida zjedzie sobie z tej platformy, może robić dalej co chce, gdzie tam chce iść, czy nawet wejść do samochodu, a platforma jest platformą, nie jest wózkiem. Czy coś jeszcze, Andrzej, możemy do tego dodać? Chyba już wszystko, tak?
Pomysł genialny.
Pomysł genialny.
Pomysł genialny.
Masz, jeździsz, przede wszystkim jeszcze chciałbym tu dodać, że Andrzej dużo jeździ na tym kilometrów. To nie jest tak, że, że to jest zajechać do jakiegoś sklepu pobliskiego i wrócić do domu, tylko całkowicie pełnoprawnie Andrzej jeździ na wycieczki, jest motocyklistą i korzysta z tego jak każdy inny motocyklista, sprawia mu to frajdę jak każdemu motocykliście i to jest właśnie w tym najpiękniejsze.
Dużo. Przez lata jeździłem do pracy, wyskoczyć do sklepu, na zakupy, rekreacyjnie, czy nawet dalsze wypady. dwieście trzysta kilometrów ujedzie.
Tak, i to jest nie, to nie jest twoja pierwsza platforma, to jest twoja druga platforma.
Także bez problemu. Druga, druga.
Tutaj już jest prawie trzydzieści tysięcy kilometrów przejechane, to już jest druga, prawie pięćdziesiąt.
Prawie pięćdziesiąt. czterdzieści siedem.
Tak, to nawet dużo więcej niż, niż myślałem. I to już jest druga, także Andrzej jeździ tyle samo, co każdy inny motocyklista. Myślę, że nic dodać, nic ująć. Pomysł jest genialny, naprawdę mi się bardzo podoba.
Genialne, potwierdzam.
No, Andrzej potwierdza. Na zakończenie chciałbym dodać odnośnie mojej platformy, którą buduję, inspirując się tą platformą inwalidzką, że nie wiem, co z tym dalej robić. Jeśli ktoś z Was ma jakiś pomysł, jak można wykorzystać taką platformę, wiadomo, można wziąć jakąkolwiek osobę, która korzysta z wózka inwalidzkiego, zaprosić, tak jak mówiłem wcześniej w innych odcinkach, w góry, gdzieś się przejechać, ale to tylko tyle, mi nic innego nie przychodzi do głowy. Jeśli ktoś ma jakiś pomysł na to, proszę pisać w komentarzach. Jeśli znalazłby się inwestor, który by chciał wesprzeć ten projekt, żeby przyspieszyć pracę, bo ja nic tam nie robię, co by mogło być taniej i gorzej. Ja zawsze robię wszystko z najwyższej półki najlepiej. Nie będę oszczędzał na tej platformie, a na, na pewno mi ta praca trochę zajmie czasu, można to przyspieszyć. Jeśli ktokolwiek ma jakikolwiek pomysł na moją platformę inwalidzką, to proszę napiszcie w komentarzu. Ja na tym odcinku e, chyba wszystko przedstawiłem, co chciałem przedstawić. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia, na razie. Cześć. Powiem Ci, że nawet lepiej kilka razy zacząć, bo teraz się luźniej czuję troszkę.
No.
Coś no? Jest tam w kadrze?
Dobra, już. No można.
A teraz po przymiarce kasku możemy iść szukać opon.
Przyłożyłem opony, jest tylnia opona na tyle i tylnia opona na przodzie. Yy.
Myślałem, że pociąg. <laughs> Po co się popatrzałeś?
Bo ja się też patrzyłem, czy patrzyłem.
<laughs> Dobra, a co ja to mówiłem? Każde powtarzanie to jest gorzej, tylko.
Hulajnoga, nie hulajnoga, zwał jak zwał. Będę cały czas tą moc dźwigał do góry, aż do jakiegoś momentu, aż uznam, że już nie chcę dźwigać tej mocy. No kurde, nie wiem, co tu mam gadać, po co ty ode mnie chcesz? I tyle.